Jak chcesz w szybki i kompleksowy sposób naładować wiele urządzeń za jednym zamachem i rozwiązać w końcu problemy z obsługą wielu rozładowanych sprzętów, to bierzesz taką stację ładującą od Joyrooma, joyroom PodX. Za pomocą tej szybkiej stacji ładującej o mocy 140 W uzupełnisz szybko energię w najnowszej generacji smartfonach, laptopach, tabletach i innych wymagających dużej mocy ładowania sprzętach. Masz tutaj dwa porty USB-A, jeden port USB-C, a także podwójnie zwijane 80 cm przewody. Za pomocą takiego rozwiązania naładujesz do 5 urządzeń równocześnie. Masz pod kontrolą moc ładowania w czasie rzeczywistym. Obecny na stacji wyświetlacz pokazuje całkowitą moc ładowania, status podłączonych urządzeń, a także rozdział mocy na poszczególnych portach, no i status szybkiego ładowania, więc szybko podejrzysz wszelkie podłączone do stacji urządzenia. Stacja joyroom wspiera i obsługuje najnowsze systemy superszybkiego ładowania, a samo ładowanie będzie przebiegało tutaj w sposób super bezpieczny z zachowaniem najwyższych walorów bezpieczeństwa. Ma też zabezpieczenie przeciw przegrzaniu oraz przeciw przepięciu, a całość została umieszczona na takiej magnetycznej obrotowej podstawce, dzięki czemu nie przemieści się w sposób przypadkowy.